Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj zrobię ser Camembert panierowany w sposób bardzo szybki, bardzo prosty i serek wychodzi wyśmienity w smaku, podany z żurawiną. Mam tutaj ser Camembert naturalny. Aha, tu jeszcze najpierw jedno jajko, rozczepujemy sobie go. Do jajka troszeczkę soli. Wkręcamy pieprz. Ja mam serek naturalny. No i żeby przygotować taki serek, kochani, to potrzeba dosłownie paru składników i możemy stworzyć naprawdę wyśmienity w smaku serek. Sami w domku sobie możemy po prostu zrobić taki serek. Najpierw w mące delikatnie, później leci do jajka serek. Z każdej strony musimy go pokryć jajeczkiem. Teraz do bułki tartej. Musimy dobrze podociskać. I jeszcze raz serek ląduje do jajka. Pokryty musi być z każdej strony porządnie właśnie bułką tartą. No i to wszystko, kochani. Teraz będziemy go smażyć na głębokim oleju i praktycznie serek za chwileczkę będzie gotowy. Na dosyć głębokim tłuszczu musimy to smażyć, dlatego sobie wzięłam taką małą patelnię, żeby tu jak najmniej tego tłuszczu weszło. No, tłuszcz rozgrzany i dajemy naszego camemberta. Smażymy na złocisto z jednej, z drugiej strony. Odwracamy. Dajemy na ręczniczek kuchenny, żeby ewentualnie tam jeszcze odciekł. No i proszę zobaczyć, chwilka roboty. Proszę zobaczyć, jaki, jaki mamy fajny serek. I bardzo fajnie serek podawać właśnie z żurawiną, z całymi owocami. I proszę zobaczyć, jak szybciutko, w bardzo prosty sposób można przygotować sobie samemu w domu fajny camembercik z żurawiną. Także, kochani, proszę zobaczyć, jaki wyszedł fajny camembert. Dziękuję Państwu za dzisiaj. Zapraszam bardzo serdecznie na kolejne odcinki. Pozdrawiam.